Dobra, o dziwo chyba wszystko działa. What the fucking hell.
O, jeszcze twoje H P mi znikło.
E, na U klikasz. Co ty tu chcesz niby? Jak ty tu chcesz przyjść? <laughs> Nie tędy droga, tylko czekaj, ja sobie ustawiam jeszcze parę rzeczy.
No takie DayZ.
Make.
Miałem tam wszystko, że da się przejść tam koło ciebie, a nagle znikło.
To kurde no, nie wiem. cztery metry ode mnie. A tu kto to jest?
Ja nic nie widzę, cały ten mi zniknął. Ani ile mam H P, ani nic.
Mniej widzisz, lepiej śpisz. Na tabie masz.
Hmm, ten, no.
Lepiej, żebyś ty za dużo właśnie nie widział, bo to jest niebezpieczne. Masz za dużo informacji, za dużo ci tam błyka na ekranie, ty się rozkojarzasz. To co?
Świetnie.
A koga wiesz? Tylko że ja mam wtedy jednego gana. I co z tym zrobisz?
Ale za to
Chłopku, roztropku.
będziesz miał muszkiet. Masz dwa blaze. Nie chcę. Awansuję. Patrz na to.
<gasps> Tak.
Zaszczyty cię czekają.
W takim wypadku przyjmuję honor zostania kapitanem <laughs> chorążym, chorążym, no podchorążym, wyż starszym podchorążym policji. Dziękuję za ten zaszczyt.
Zgadza się. No, świetnie. Ale żebyś sobie nie myślał, że jesteś nade mną, bo masz czapkę z gwiazdką.
<laughs> O ty, oficer K G B.
Myk! <laughs>
<laughs> Tak myślałem.
Zostałem dowódcą sił porządkowych N K W D.
<laughs> Sił porządkowych N K W D. Czyli ja idę przodem, ty z tyłu pilnujesz. Mnie, <laughs> żebym się nie cofał <laughs> i przeciwnika.
Policja polityczna.
Policja polityczna, no. Ty no nawet mi nie naprawił tego Blaze'a. A ja mam czym, dobra. Ty, a dobra, lunetę mi dałeś.
Mogłem ci przestrzelić ten hełm, to byś musiał czapkę nosić.
<laughs> To bym musiał nosić. Nie no, ten hełm to jest ten Uber, gość miał. To jest najlepszy w grze.
Tam zombie ma, kuźwa, coś mi się, a też ma pancerz.
Ciekawe.
Tamten jaki plecak ma wielki.
No.
Znaczy ty i tak masz największy chyba w grze.
No tak. Ja idę, bo ja się tutaj dobrze czuję w tych re... Strzały! Nie do mnie, nie do mnie.
Jak chcesz go zabić, to szybko, bo za, wywali za pięć minut.
Dobra. Dobra, patrzę. Kuźwa, żeby...
Uważaj na te zombie, bo
Na mnie się tutaj respią. Tak, gość zabija zombie.
jak go widzisz, to oznacz na T.
Mhm. A nie, no nie widzę go. Kuźwa, na mnie wszystkie zombie poszły. No nie, to ja jestem teraz w tyłku. Na mnie wszystkie poszły. Ja. Ty, gość koło mnie przebiegł. Czy to zombie był z plecakiem? <laughs> Nie wiem, to zombie z plecakiem. Ale dostałem strzały. Nie wiem gdzie.
Ja no też muszę te zombie zamknąć gdzieś tu, bo, bo mnie zabiją.
Kuźwa, nie wiem gdzie był ten gość, ale dobrze obrałeś pozycję na górze. Uważaj to. No, nie wiem gdzie jest ten potentat. Wywaliło. No dobra. Żeby mnie zombie.
Znajdziemy go.
Znajdziemy go, no. Wejdzie na serwer. Trzeba teraz spamić.
Ty zabijałeś tu zombie na dole, gdzie je zamykałeś?
Właśnie nie, to nie ja, to gość strzelał, to musiał tu być normalnie. Ale za, żaden garaż nie był zamknięty, żeby może tam się schował. Ja nie zabijałem tego zombie, nie strzelałem. Żadnego zombie nie zabiłem, ani jednego. Taki ciąg garaży jest świetny na te zombie właśnie, żeby się ich pozbyć. Kurde, no, klikam i klikam. O, coś będzie, już się łączy. No, Siewieje. Mam sobie offline na Steamie. Halo? Ty już, ty już się łączysz, no.
No witam. Znaczy mam peace, wait.
Ja też mam teraz already connecting to the server. Czy coś mnie...
Le ase vibe.
A, no to ty masz jeszcze coś gorszego. Tam, nie wiem.
dwudziesty trzeci.
O, świetnie.
A ty?
dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty. No to wejdziemy w pierwszej kolejce. Wyhaczymy gość.
Dobrze, że przede mną wejdziesz.
<laughs> A gość drugi, no. Dobrze, że się nie zamknąłem w garażu, wtedy on by wiedział gdzie. Czekałby w tym garażu. Postawiłby pionowo pi- y, broń, kałacha. I ja bym się zrespił od razu na nim. Pociągnął pisarz.
Kałach jakby sam wypalił.
Tak, y, aha, co to?
Jak cię już wrzuci, to mów, bo ja tutaj expię i tam nie patrzę, nie?
Dobra. Boże.
Pająki zabijam, co?
Myślałem, że w końcu wyjdzie na ludzi. Myliłem się. Ja Z W. Dziesiąty jest. Dziewiąty. O kur... Coca-Cola jest na liście numer jeden najdroższych napoi. Nie, jutro na... Nie mam je cały dzień w piątek mam na jedenaście. O kur... O, już się... O, czekaj, o, ja pierni. Już się loguję na serwer. Jestem.
Mhm.
Jestem na serwie.
Ja szósty.
Geniusz. Pawie. Wchodzę do sklepu. Bandażuję się. Patrzę się na drzwi. Rozglądam się. Chowam bandaż. Ciągam Blaze'a.
Misja zakończona powodzeniem.
Nie. Gościa jeszcze nie widzę. Nie ma go.
Loading in piętnaście sekund.
Mhm.
Leave. Tak fajnie miga, chyba nacisnę. Jestem.
Mhm.
No i mam tutaj te hudu, czy jak to się tam nazywa. Świetnie.
Voodoo. Gdzie?
Tak, to mogę jechać ich.
Zaraz będzie. Już gość się loguje. Hmm.
Ja wchodzę do budynku Stalina.
Dobra. Aha.
Yy, ktoś tu założył linkę, tylko Nejda trzeba podłożyć.
<laughs> Nieźle.
Na schodach.
O.
O kurwa, wlazłem. No ale Nejda nie. O. <laughs>
<laughs> Widzi linkę w las.
To jest dużo czasu, żeby uciec, nie?
No.
Tylko ty się zatrzymałeś i mówisz, o nie.
No, no tak, tak.
<laughs> Po czym wybuch.
<laughs> No mówię, co to jest?
<laughs> O, o nie, taka mina.
<laughs>
Ostatnie słowo. Ty, ale to jest fajnie, knajpka, o pianino.
Najpka, już buta.
Ja tu kampię.
Dobra, już buta.
Całe wojskowe widać. No ja tu zostaję.
To dobra, to rozgląda się akurat, bo ja właśnie mam ograniczone tutaj zdolności.
Jak dżihadysta. Wszystko widać. Jakbyś znalazł nasiona, to wezmę.
Z tymi nasionami. Wymień najmniej potrzebną rzecz w DayZ. Nasiona.
Ale widok. Małpa gdzieś tu była.
No, może to była zwykła małpiatka.
Coś pięknego, wszystko dookoła tu widać.
No, ciebie też. Hmm, może się już lognął.
Albo nie zalogował.
No.
Mówiłeś ten, czy sawanna jest najmocniejsza tu w grze.
No.
Tutaj najmocniejsza jest pięćdziesiątka.
A no tak, bo tutaj jest mody i tak dalej, tak. pięćdziesiątki to chyba na strefach skażenia.
Albo przy helikopterze.
No. O, a propos, idę na helikopter.
No, to będę musiał cię postrzelić.
Tu i tam, gdzie stoisz. Nie, osłaniaj mnie.
Nie.
Zostaw to.
Osłaniaj, nawet nie schodź z tej wieży. No gdzie ty już szedł? Jaka to jest ten? Jaki ty po prostu jesteś jak... Masz jakieś korzenie chyba. Nie powiem jakie, nie będę mówił co. Ty, ktoś tam biega. Jest gość przy tym. No, łazi, łazi. Patrzę, czy nie ma innych.
Uważaj na las.
No właśnie, jest za helikopterem prawdopodobnie. Tak, jest. Czołga się pod helikopterem.
Kuźwa, jaka to będzie odległość?
Nie trafiłem, no kurde.
Tam naucz.
Jak mogłem nie trafić?
Biegnie na lewo.
Nie wiem, gdzie jest. Uciekł. Tak, jestem. Nie trafiłem. Ty, żeby on z tej bazy nie był kolosalnej, zaraz jego kumple przyjdą. Ciekawe, czy coś znalazł. Jak będzie chciał podjąć walkę, to znaczy, że nie. No.
To tylko tam idzie zaczepiać,
Tak, no. On był wygirowany, taki naprawdę full gear. Ja się z nim pobawię tylko. Nie będę tam, wiesz, mu robił przesadnej krzywdy.
żeby on później się nie bawił swoimi zwłokami.
Nie. Nie, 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 ja go tylko tak, wiesz, tu se popykam, tam se pyknę, tu se pyknę. Tak czułem, że to nie wejdzie, bo, te, bo to przez tekstury. Bo on pod helikopterem się czołgał, nie? Strzeliłem do leżącego. Nastawa na dwieście metrów, no to rozsądna.
Gdzie to się tam walą w tych maszynach?
Mm.
Wszędzie dookoła się walą.
No.
I tam od G M A i tam chyba gdzieś na wybrzeżu. Po obydwu słuchawkach słyszę.
Hm.
Faktycznie na G M.
A na helikopterze nikogo nie ma? A gdzie ty jesteś właściwie? Na, dalej na tym tym?
No, na budynku.
Mhm. Gość zlutował co było i uciekł.
Jelonki widzę tak daleko na polu.
Ja tutaj walka o życie z jakimś gościem, a on jelonki widzi.
Chyba go zastrzelę sobie jednego. To co, może zastrzelę sobie jelonka i biegniemy na Myszkino.
Na Myszkino.
No tam na namioty, nie?
No dobra, muszę zobaczyć, gdzie to Myszkino jest. Co to w ogóle jest? Co ty wymyśliłeś, Myszkino? A, no to mów, że Myszkino. To dobra, ale najpierw na te, te, te takie huntingowe, nie?
Można, no, uzupełnić amunicję i w ogóle takie tam.
Tak, przegrupować się, amunicja. Dobrze.
O, kto strzelam do tych jelonków.
Pięknie.
Za wysoko. Zabit.
Teraz dopiero.
No co, one biegały. Zombie wchodzą mi do budynku. Tego nie przewidziałem. Ładować strzelby policyjne. No my to już taki awans mały.
No.
Ja mam czapkę K G B. Ty masz hełm ZOMO. Ty jesteś do, do pałowania. Tu mnie nie zamieszek. Typowe. Pancerz, kamizelka.
To jest, no, zarządzanie tłumem, tak bym to powiedział, no.
Tak, no. Tak się to dzisiaj nazywa.
Menedżer od spraw. <laughs> Tak się to dziś. Czasy się zmieniają, nazwy się zmieniają, ale w gruncie rzeczy wszystko to samo. <clears throat>
Ja już tam biegnę, nie?
Dobra, ja też.
Świetnie.
Co?
Nic, przypomniało mi się, że to jest.
Oj, procesor dzisiaj nie wyrabia.
Zaktualizowałem misję.
No czekaj, zaraz zobaczę, bo tutaj ustawiam sobie coś. Myk. Zaraz zobaczę. Znaleźć nasiona, ja pierdolę.
Bo tam są nasiona się tam spełnią. W kolorze zielonym, bo to misja pokojowa.
Nauka. Misja pokojowa.
Ty dzik, słyszysz?
Ty no? Kurde, co tu się dzieje? Aha.
Ale bydle. Masz może Salindbaga?
A tak się składa, że akurat wyjątkowo nie mam. Nie no, mam.
Wezmę.
O, czekaj, gdzie ja to mam? O, tutaj. Dobra, czekaj, czekaj. Nie, <laughs> nie, nie piekli się. <laughs> Goni, jeśli ci życie miłe. <laughs> Ty i co teraz? Chyba na F trzeba. No i co jest? Co, co ty właściwie zrobiłeś?
Nie chcę może z tego wziąć.
No to ale dlaczego? O co chodzi?
Nie jest komplet.
No nie, no wiadomo, że nie jest. <laughs> Myślałem, że właśnie znalazłeś tego kita.
Mhm. To ja takiego też mam, nawet w stanie nowym.
O kurde, zepsuło mi się mięso w tym. Ale mi się dużo mięsa zepsuło.
Ze świni?
No, ty, ale ta ma zarąbista. Hmm. Czyżby nikogo nie było? Dobra, żeby się nie okazało, ja się teraz... Ty! Z trzeciej osoby jest pływanie! Musisz to zobaczyć. O, ale to wygląda świetnie. Tego się nie spodziewałem. Ty, a tu... No już, już, już myślałem, że tutaj się okaże... Wiesz, sprawdzałem, czy nie ma trzeciej osoby. My tu se gramy i nie wiemy, skąd nas widzą, nie? Zza płotu gdzieś siedzą. Przepłynąłeś Tytanisem?
Tak.
Huntingowy jest najlepszy chyba ten ubrania.
Jest tu weapon cleaning.
O, świetnie, świetnie, świetnie. Ty, coś słyszałem koło mnie. Dobra, to musiało być jakiś lak.
Znalazłem kozacką rzecz.
Ej, kozaki.
Przejściówka do Mosina na lepszą lunetę.
A, no tak.
Hunting scope'a możesz na Mosinie założyć.
No, nie no, to, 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 to wtedy jest najlepsza broń, no. Ty, ja też znalazłem Mosin Mount. Wezmę, wezmę.
Możesz sobie założyć wszystko, czego nie potrzebujesz.
No, ale walnęło.
Uuu, ja tu mam paczkę naboi do emeczki.
Ale złodziej.
Nasion nie znalazłeś?
Nie, nawet gdybym w ogóle nawet, nawet nie patrzyłem na, na nasiona. Nasiona, ja pierdolę. Wyrzucił do rzeki.
Na początek trzeba popatrzeć na las.
Zgadza się. Ja też patrzę. Ty, kurczaka słyszę. Zabłąkał się. To to lutujesz namioty?
Zgadza się.
Dobrze, ja cię osłaniam. Kura, kogut.
Jak będą strzały z tłumika, to ja zaciął się.
Dobra.
I likwiduję zombiaki jak Hitman.
Dobra, ja osłaniam.
Typ uciekł do lasu.
Dobra.
Tego na górze.
Dobra.
To my zawsze kampili.
A na górze?
Tak.
Dobra. Ale jest w tym lesie, czy był koło ciebie?
Tam wysoko, wysoko.
Dobra. Tam gdzieś?
Tam jest.
Tam? Dobra.
Tam.
Dobra.
Uciekł.
Ucieka? Dobra.
A, to, to Bambik.
Bambi.
O, tam już. Nie.
A to bieg sobie gdzieś.
No, do bazy pewnie na tym zamku ma.
O, no to wesoło, zaraz wróci.
Może chciał tu biec zlutować, ale mnie zobaczył, że zombiaki likwiduje.
<laughs> Spłoszyłeś, bieda.
Zombiaki się sprząta. Ciekawe, czy to tak działa.
Czemu ty nie masz portek?
No.
U mnie nie masz, na daleko. Biedak.
Zabijam zombie z I J. Tak jakby jednym strzałem nie celując, jak mam tą y, kropkę, to najeżdżam na łeb, daję celowanie, to się pokazuje ten wielki celownik taki, nie, te na biało i wtedy strzelam, bo on leci idealnie w ten punkt.
No. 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 A, no tak, bo ta kropka jest rzeczywiście na środku. A celownik trochę do lewej jest, no.
No, bez przybliżania.
Tak. Ty, coś widziałem, czy nie? Chyba nie.
Mam nadzieję, że tak.
Że tak stoisz, że cię z lasu chyba widzą, nie wiem.
No to liczę.
Nikt tu nie przybędzie.
Widzą, że bez, bez portek latasz, powiedzą, takim przeciwnikiem lepiej nie zabić.
Gdzie tam walą? Co to jest na końcu mapy?
Może na Kiki może? Ty no, tak stoisz, że dostaniesz bułę zaraz. A, w ogóle to ja mam kartę niebieską, nie?
Znalazłem tu auga.
Ja.
Ale on jest jakiś inny niż ten, co ty mi dałeś.
No mniejszy pewnie, bez możliwości modowania.
Nie, on jest na naboje dziewięć dziewiętnaście.
No to fest.
Na naboje do pistoletu.
Gdzie to znajdujesz, Gany?
Przetestuję go, bo tam leżały naboje. O właśnie, zapomniałem lutnąć wieżę.
Tu graczy na serwerze, a ten w myszkino naboje testuje.
O, i pasuje do niego tłumik pistoletowy.
Hmm.
Świetne. No to możemy iść już stąd.
Mhm, kurde, to robię.
Słyszysz?
A co mam słyszeć?
Możemy iść.
No tak, tak.
Masz dziewięć dziewiętnaście naboje?
Nie, wyrzucam taki syf zwykle. Ty nie masz spodni naprawdę, <laughs> weź coś z tym zrób.
U mnie mam.
U mnie nie. Może masz zrujnowane.
To nieważne. Nie, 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 nowe. Biegniemy otworzyć drzwi w wyborze.
Genialne. W wyborze. A tak, już tam byliśmy. Ty napadłeś. A ty oznaczyłeś już swoim ulubionym kolorem, no tak.
O białym.
Mhm.
I tutaj jeszcze w V M C nie byliśmy, nie?
A no nie byliśmy, no.
Ciekawe, czy tu też im odwaliło i pozmieniali tam.
Coś myślę, że dodali, jak to jest taki zmodowany, bo to jest niby ten, ale to jest troszkę modów jest, nie?
Gany są dodane i kodlok.
No tak. I te wolty, nie? Bo ten numer jeden jest niezmodowany.
No i, i nic tam nie ma.
Wszystko jest.
Kuźwa, wilk mnie zaatakował.
<laughs> Ale padł.
Tak osłania.
<laughs> Że go pociął. Wilk nagle go zaatakował. Ty to masz przygody. Jak się wystraszyłem.
Tego.
No bo nagle słyszę koło mnie kroki.
Poczekaj na mnie, muszę sobie czapkę zszyć.
Czapkę trzyma. Czapkę też ma. Ty, mamy, no to jesteśmy dobrym oddziałem teraz. Dwóch gości możemy aresztować. Ty, jak, jak naprawdę kogoś postrzelimy, zakujemy w kajdany, to dawaj go bierzemy do, na najbliższą <laughs> policję. <laughs> Ty. I za, i, za ten, I za te kraty go załadujemy, bo jest ten, te kraty. A ja mam y, pikloka, lockpicka. <laughs> Ty no zarąbiście. Mamy wszystko.
<laughs>
Cel na dziś, złapać małpę.
Jakbyśmy mieli jeszcze nejda, nie? I wtedy mu do celi wrzucić.
Tak, no. Dam tam jedzenie, wodę mam też. Zepsutą śliwkę, o. I będziemy czekać na jego kolegów, aż będą <laughs> go odbijać.
Musimy znaleźć jeszcze pasiaki.
Tak, <laughs> a, dokładnie. I mamy ten, no, no genialne. Uff, ale myślałem, że gość do mnie celuje.
Możliwe, to jest pustoszka.
No. A, ten cmentarz sławny, co tutaj na takim trudnym serwerze ognisko robiliśmy chyba. Nie wiem, czy to nie była zima wtedy.
Może plan jest taki, że ty to otworzysz, ale pokampimy sobie tam chwilę, bo powinni się zbiec pobliskich wiosek.
No. No dobra, no. No tak, tu gracze na serwie. Ty, ale fajne jeziorko, tu byś mógł ryby łowić. Niezły admin. Meta, co on pisze? Dobra, najpierw taktycznie, gdzie tu można by się przykampić? Na industrialce, co?
O. <clears throat> Folia. Może nasiona B. Są.
Ja pierdolę.
Udało się. Kanabis.
O! O, niedobrze.
To jest.
M K leży na drodze.
Niedobrze.
Oczywiście idę po nią. M szesnaście. Ktoś wywalił na drodze M szesnaście.
Tutaj gówno widać.
To ty na to, żebyś to... Albo nie, żebyś to ty albo ja. Mamy dwie opcje. O, tu jest fajne też kampa. Nie, to lepiej tutaj na blisko. Ty byś przykampił tutaj. Co ty na to?
Czekaj, biegnę.
No.
Uuu, mamy megafon.
<laughs> A ja nie wiem, czekaj. Patrz na to okienko genialne tutaj, gdzie ci zaznaczyłem. No to jest, no chyba lep, no lepszego nie ma, nie? Widziałeś? To nie?
Nie ma lepszego.
<laughs> A ja...
A tu, pod dachem.
No. Ja?
Kibl.
Ale ty mi zaznaczyłeś u siebie właściwie. A ja za tą skrzynią się położę <laughs> w, w, w wolcie.
<laughs>
Ty, gorzej jak mnie... Albo wejdę do tej skrzyni, ty. <laughs> Gorzej jak mnie złapią. Albo do domu tutaj. Pytanie, czy ty osłonisz, nie osłonisz. To ja na industrialkę pobiegnę i z daleka będę patrzył. Wejdę na dach tej industrialki. Nie, tutaj jest kolejny budynek. Ja tutaj będę. Tym żółtym obok. Dobra, genialnie. To otwieram.
O.
No kurde. No, bo ja szesnastkę wziąłem.
Stoi przed drzwiami.
E, aha, dobra, da się. Spodziewaj się za chwilę, że będzie gorąco. O, zaraz tu będą.
Otworzyłeś bananowy sejf.
<laughs> Chodzę na industrialkę, spojrzę z góry, no i wtedy możemy iść, jak nikogo nie będzie. Tutaj widać wszystko. Wow.
A, no i co tam było?
Aha, to samo co w tym y, pierwszym, co otworzyłem. No jak nikogo w wyborze. Czyli mamy kałacha, znaczy nie, no tak, K sto jeden z trzema magazynkami, nie? Tylko że tym razem bez tłumika. Szkoda, bo na zombie by mi się przydał taki gun. No ale dobra. O, widzę nawet V M C trochę.
Jaką ty masz w ogóle maszynówkę?
No właśnie tego kałacha teraz. Ja maszynówki w ogóle wyrzucałem wszystkie. Ja na małpy tylko z myśliwskich zwykle poluję.
To jak nie chcesz, to wezmę naboje.
No to dam ci tego gana, no.
Znaczy gana nie chcę, tylko magazynki.
No to dam, no.
Ja mam tu auga. Z tego auga zginęło już sześć małp.
A, no tak. Ty, no to dlaczego to tak? Ale mnie wystraszyli. Ale ta zamyka się, no tak, zamyka się, no. A ciekawe co było, gdybyś tam został.
To ciekawe, jak się zamyka, to znaczy co? Pewnie nowy lód tam jest.
No tak, tak. No tylko nie mamy karty, no. Ciekawe czy... Oj, czekaj, nie. Ciekawe czy da się tam zamknąć, lód nowy wziąć, tylko ktoś by musiał cię otworzyć. Wylogować się, znowu wejść na drugi dzień, se wziąć i czekać, aż się logniesz, że ktoś otworzy.
Tego musimy iść dalej.
Pytanie gdzie?
Nie wiem, gdzie tylko nie chcesz.
Prawa jest prosto. Tutaj.
Lopatino.
Otworzyć drugą woltę.
Świetnie, nie mamy klucza.
Nie powiedziałem ci całej prawdy. Powiedziałem ci pół prawdy. Prawda jest taka, że nie mam drugiej karty, ale po drodze możemy znaleźć u jakiegoś gościa. Nie, ale tam jest fajny barak czerwony, to se spojrzymy z góry, żeby po wioskach te małpy spotykać. Bo na lotnisku to wiadomo, że tam każdy będzie kampił.
Może kampił, może nie.
No, ale lotnisko to każdy się uważa, a tutaj w Lopatino można wejść na ten czerwony, rozejrzeć się minutę, no i dalej. Wtedy możemy na lotnisko wejść tak z boku, akurat od tych lasów.
Co, co to za wybuch był?
Stacja paliw.
A, to twoja robota.
Na tym killu się zatrzymam.
Mm, dobra.
Nawet nie wiesz, a kiedyś na DayZ N L dwa trzy na tym wzgórzu znajdowały się trzy samochody i pięć namiotów.
No. Tak, tak, tak.
A tutaj o, leżał słynny wywalony autobus.
Mhm, tak. To może niektórzy dlatego tu się strzelali.
Nieważne.
Myśleli, że to dalej to samo. <laughs> Nie, no nie mogę.
Osłaniaj.
Dobra. Dobra, to ja Z W. <laughs> Co ty zrobiłeś? Przez takich...
Nawóz dałem.
No to, to inny może być też. Przez takich jak ty później serwer się tnie.
Kuźwa, nasiona mi się już skończyły. Zużyłem pół kilo nawozu za dużo przez ciebie.
<laughs> Już mogę to wyciągać?
Idźcie stąd od... Tak, tak, a później, aj, aj, a później będzie chciał przeciwbólową konopię.
<laughs> A, to to za... To za gość. Co to było? W budynku, dobra.
Zajmij się, ja tu muszę przypilnować.
Dobra, to jest w budynku. Ale gdzie? To nie może być w budynku.
Może stodoła czy coś.
Hmm. Hmm.
A to aż tam było?
No nie wiem właśnie, to, to mi się wydawało blisko. Ale tu nie ma nic bliżej. No niby jakaś stodoła, ale to bez przesady, to, to nie było tak naprawdę od, od, od nas.
Może gdzieś tu na polach jest latać.
To był dźwięk jak z zamknięcia, ale z drugiej strony chyba niektóre gany mają też taki dźwięk tłumiony. To zależy od odległości. Zombie spokojne. Mieliśmy nie iść na lotnisko, a lotnisko przyszło do nas. Chyba że na tego hilla wejdziemy trzy sześć dziewięć, jak chcesz.
trzy, sześć, dziewięć. A tą stodołę patrzyłeś?
Ej, no.
No.
Nie, nie.
Jest, jest zamknięta.
No, o nie. O, gość! Na... Przede mną przebieg. Koło mnie gość. Gdzieś blisko. Blisko, ale niedaleko. Heh, nie wiem. Jakby tutaj pobiegł do tego budynku, nie?
Mhm.
Albo gdzieś tam na pole. O, gość przede mną, no. Zaraz mnie zdejmie. Ma lepszego gana na blisko. O!
To schowaj motykę.
Wali! No. No. Leży jeden.
Chyba jeszcze jeden biegnie, choć chyba, że to zombie.
Dobra.
Nie wiem.
To był chyba... Będzie jeszcze jeden jego kolega, tak mi się wydaje.
Możliwe, bo zombie już by tu biegło.
No. To ty mnie osłania jak coś też. Gdzie ty jesteś? Tam, dobra, świetnie. Bo akurat jak będzie do mnie szedł, to...
Widzę, jest tam.
Który to znacznik?
Dostał jednego.
A, widzę, no, no, no. Widzę. Zaraz go dobiję. Zemdlał. <laughs> Zemdlał. Skuję go! Genialnie. Biegnę go skuć.
Żeby ci nie wstał.
Nie, nie, nie. Masz na niego celownik?
Nie, bo tu płot mi przeszkadza.
Ktoś wali do mnie. Kuźwa.
Zabij tamtego.
Zabity.
I uciekaj.
Dobra. I biegnę do ciebie, bo krwawię. Długo nie pożyję. Nie wiem, czy mnie nie goni.
Jest ich trzech.
Dobra. Nie udało mi się aresztować, niestety. Muszę się przegrupować. Dobra, patrzę, o co chodzi.
Musi się wychylać, ja tu wszystko widzę.
Dobra.
Zombie gdzieś tam biegnie.
Aha.
Dużo zombie tam biegnie.
Aha.
E, zombie stoi przy tym, co chciałeś go skuć.
Aha, ja go zaraz wyhaczę. On chyba gdzieś w budynku jest tym szarym. A ty widzisz wszystko, to dobrze. Albo tu?
O, o, myślałem, że tu go zobaczę. O, gdzie ten gość może być? Ach, zobaczę tutaj stąd, bo on tak właśnie mnie widział. Śmiesznie.
W tym blaszaku.
Jest! A, nie trafiłem. Cholera. Jest w szarym budynku tutaj. A może trafiłem? Cholera, nie wiem. Ale biegnę. Ale miał kamizelkę, więc pewnie nie, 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 nie zginął. W szarym budynku. Ty, no nie gadaj, że nie do tego wszedłem. Nie do tego. <laughs> Ale jak to? Do tego musiał. A tak, do tego, tylko nie ten pokój. Nie. Gdzie on? Kurde, no bez jaj. Ty, no on tu gdzieś musi leżeć martwy.
Bo dostał, zemdlał, wstał i uciekł.
No ale nie. Tak szybko. Takie rzeczy się nie zdarzają na świecie. Ty, albo to był ten? Nie. Kurde, muszę zjeść, bo padnę z głodu i jakiegoś batona. Ty, no ja jestem jakiś nienormalny. Zaraz zobaczę jeszcze. W sumie mógł uciec, jak biegłem. No nie, no to to jest ten dom, ale jaja. On tu był.
Widzę typa.
Gdzie?
Tutaj jest sobie w lasku kuca.
A to...
Leży w krzaczku.
No, ciekawe, ciekawe, czy to ten, czy nie. A patrzy na mnie?
Tak.
Dobra.
Zabijam go.
Dobra.
Uwaga, zabity.
Serio? Super. Nawet nie słyszałem strzału.
Butelka działa cuda.
Nie, no świetnie.
Ale piękny headshot, zgaszony jak pet. Biegnę go lutnąć.
Biegniesz? Dobra. Ale ja nie mam...
Może, może to on wybiegł tu bokiem.
Ty, no tak, no może to on, dokładnie.
Chociaż, no nie wiem.
Bo on od razu, z, jak go zastrzeliłem, to zniknął, nie? Zastrzeliłem, no. Jakby przepadł. Mógł wybiec i, i spieprzyć. To by było to... A no drzwi są otwarte na dole, no rzeczywiście. Mógł się ewakuować.
To jak tak leżał, to on to nic nie widział. No to już nie wiem.
Ale nie no, no jak tu leżał, to... No to ten... Dziwne, że leżał, no to znaczy, że chyba wiedział, że coś tu jest grane. Nie no, tutaj go nie ma, ja go nie zabiłem. No to dobra, zdjąłeś tego trzeciego. Trzeba się stąd zawijać. Ale jeszcze zobaczę, co, co oni w ogóle mieli. Ale archiwum X trochę się zrobiło. Ja... No to mam. Tundrę miał. Ktoś tu biega. Ktoś... To ty?
Nie.
Dobra. Tak, bieg do Elki. Typ, typ w Elce. Zginąłem! Kurde, już miałem zabić gościa. W Elce wybiegł i jeszcze jego kolega jakiś. Ma kolegę. Nie wiem, czy z lewej. Już miałem go zabić. Ale jaj.
Smutne, aż niebo zaczyna płakać.
<laughs> Co najmniej dwóch. Jeden plate carrier.
Strzeliłem do jednego.
Mhm.
Czołga się jak małpa. Gili suta ma.
Nie, to, to ten w gili mnie zaszczelił. No.
Mają szem.
Ten nic im nie da, bo ty masz w połowie takiego skilla jak ja, to wystarczy na dwóch.
Cały czas biegają, żeby żebym strzelił.
Mhm.
Właśnie na lotnisko spadła bomba.
O, no to będą uciekać.
I to tu, gdzie oni są.
No. <laughs>
Będą małpy biegać jak poparzone.
Tak. O.
No, ale pomoc tym jednym była niezła, nie?
Yy, no.
Ty sobie stoisz za płotkiem, on tam do ciebie celuje, a nagle jeb, dostał nie wie skąd i zemdlał.
<laughs> A tak, no. Tak, no. I padł na miejscu, nie? No kurde, o co tu chodzi? Hmm.
<clears throat> Biegnij do miejsca spotkania, nie?
Dobra.
To to strzały pulkowo?
No, możliwe bardzo, no. Tak.
To co, idziemy tam?
Idziemy, no to tam się spotkamy. Tak, to tam.
No to tak sobie pójdziemy. Pulkowo, G M. Oj, znowu do zielonego, nie?
Genialnie. Początek i koniec w najlepszym mieście. Ty coś walnęło tutaj.
Tu widzę typa, gdzie zaznaczyłem.
Dobra.
Jest w tej szopie. Tam jest taka szopa.
Mhm. Full gear?
Nie, to nie tam, to nie tam.
Dobra.
Bo tu sobie tak zaznaczyłem.
To gdzie? Bo ja tu jestem. <laughs> No.
Znaczy to na żółto.
A, widzę typa, no. Tutaj.
Tamten jest zabity, ale w tej szopie jest żywy.
A tu jest... Nie, nie, tu jest też żywy. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Zabity. Dwóch zabitych tutaj jest. A to to ten z szopy chyba. Bo ta szopa jest otwarta, nie? Ale która szopa? Ta blaszana czy drewniana?
Ona nie. Tam jest typ za tobą.
Dobra.
Biegnie do ciebie. Schowaj się w szopie, ja go zabiję.
Dobra.
Pobiegł na lewo gdzieś od ciebie.
Dobra. Czyli twoje lewo też, nie?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Taki mi tu tam jest.
Dobra.
O, przy tamtej szopie biega.
Mhm. Ej, co jest? Czemu nie trafiłem? Zginąłem, ja... Kurde, mogłem siedzieć na tyłku. Cholewcia, no. Ale dziwne. On miał westa, on z bazy tutaj, mają bazę obok. No dlatego nawet się nie wzruszył. Kurde. He, też dostałeś.
Był pojedynek na O W P.
A to on też miał dobrego gana?
No z lunetą na daleko tu.
No, bo tutaj bazę mają, to dlatego. Kto wygrał?
No i Westa, nie? Na hita nie zszedł. No on leży.
On, no.
Pójdę się upewnić, czy, czy może przypadkiem nie przy...
Czy on przegrał? No, Westa miał dlatego, bo ja do niego... No.
No Westa, West, Westa, no.
Ja w niego trafiłem, według mnie, tak mi się wydawało.
O, jestem nieprzytomny.
O, no to, no to tyle. Hm. O kurde, trafiliśmy na bazę ich.
Czyli wstał.
Aha, to może teraz ty wstaniesz szybciej.
Nie, zabił mnie.
No.
Nie, miał na daleko coś i emkę.
No, no dobra, ja się będę logał tutaj na wybrzeżu. Ja już będę leciał. No i... Ale działo się i tak, nie?
Nawet mi się DayZ wyłączyło.
Trochę killi tutaj nawaliliśmy. Na pewno więcej niż zginęliśmy. Ile ty dzisiaj zdjąłeś gości?
Jednego.
Co?
Nie, jednego.
No jednego na lotnisku, nie?
Tak.
Ja to... Hu, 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 nawet ci nie będę mówił. Ilu ja zdjąłem właśnie? Jeden na lotnisku dwóch, no i jednego teraz, czyli trzech, tak?
Jednego, dwóch i pół. Bo ten jeden był nieprzytomny.
E, czekaj, który był nieprzytomny?
Tego, co skuwałeś.
A tak, bo to ty go, <laughs> jeden i pół. Bo to ty go po, poszczeliłeś i ja patrzę, a on o, ledwo trzyma się małpa i ogon odcięty ma. I idzie, idzie. <laughs> I miałem do niego strzelać, ale zemdlał. Potknął się i przewrócił.
Ty, ty, ty patrzysz na niego, on tam leży i o,
<laughs> Tak, już ten. I do niego strzeliłem raz w klatę, przeżył z Blaze'a. Drugi raz dopiero padł. Na ziemi już leży. Genialnie.